Cześć, tu Adam. Zapraszam Cię teraz na trening mięśni prostych brzucha. Przygotowałem dla Ciebie cztery proste, ale bardzo fajne i skuteczne ćwiczenia. Połóż stopy na szerokość bioder, nie za daleko od pośladków. Połóż się plecami na macie, złącz dłonie, poprowadź je za głowę. Weź głęboki wdech i z wydechem pójdź do góry najwyżej jak potrafisz. Pamiętaj, żeby Twoja szyja pozostawała neutralna. Połóż się z powrotem i pójdź do góry. Pamiętaj o oddechu. Wydech jest wtedy, kiedy idziesz do góry. Pamiętaj, że Twój dolny odcinek kręgosłupa w tym ćwiczeniu pozostaje cały czas na podłodze. Ćwicz cały czas. Nie przerywaj. Jak Ci idzie? Kolejne ćwiczenie. Poprowadź dłonie do zewnętrznej strony kolana. Raz do jednego, raz do drugiego. Pamiętaj, że głowa podąża dokładnie w tym samym kierunku, co dłonie. Wykonaj jeszcze po dwa powtórzenia na każdą stronę. I jeszcze po razie. Kolejne ćwiczenie zaktywuje bardziej Twoje dolne mięśnie brzucha, więc połóż się płasko na podłodze. Tym razem dłonie podłóż pod pośladki, żeby dokleić swój odcinek lędźwiowy. Weź głęboki wdech, z wydechem unieś najpierw jedną nogę, później drugą. Możesz złączyć stopy. I teraz będziesz podwijać miednicę i staraj się opuszczać nogi. Góra i dół. Tutaj poziom trudności możesz sobie regulować poprzez to, jak nisko poprowadzisz nogi. Osobom początkującym proponuję, żeby nie opuszczały nóg zbyt nisko. Osoby bardziej zaawansowane mogą pójść zdecydowanie niżej. Jeszcze sześć powtórzeń. Jeszcze cztery. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. Ostatnie. Kolejne ćwiczenie połączy nam te ćwiczenia, które wykonaliśmy poprzednio. Weź dłonie spod pośladków i teraz poprowadź je pod kolana, przyciągając jednocześnie miednicę do dolnych żeber. I oddal.
Pamiętaj cały czas o oddechu. Pamiętaj, że głowa przedłuża, zostaje przedłużeniem kręgosłupa. Jeszcze siedem powtórzeń. Tutaj chcesz, żeby twój dolny odcinek kręgosłupa podwinął się. Jeszcze pięć, trzy, jeszcze dwa. I ostatnie. Połóż stopy na podłodze, odpocznij. Wyciągnij nogi, wyciągnij ramiona. Weź głęboki wdech i zaraz zaczniemy drugą serię. Jesteście gotowi? Zaczynamy. Uginamy kolana, doklejamy odcinek krzyżowy kręgosłupa. Złącz dłonie i zaczynamy. Góra. Jeden i dwa. Ćwicz cały czas. Na początku może nie będzie ci łatwo, ale zobaczysz, że z czasem pójdzie ci coraz lepiej i będziesz w stanie wykonać coraz więcej serii. Jeszcze pięć powtórzeń tylko. Jeszcze cztery. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. I od razu przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, pamiętasz? Prowadzisz dłonie za głową, idąc takim półkolem od jednego kolana do drugiego. Jeszcze po cztery na każdą stronę. Nie poddawaj się, wytrzymaj. Twoje mięśnie brzucha powinny już zacząć cię palić. I ostatnia seria. Pamiętaj, kolejne ćwiczenie. Wkładamy dłonie pod pośladki. I teraz chcemy już podwijać naszą miednicę. I do góry. Ja wykonam teraz wersję dla osób bardziej zaawansowanych, czyli będę opuszczał nogi tuż nad ziemię. Jak ci idzie? Jeszcze siedem powtórzeń. Nie zatrzymuj się. Staraj się wykonać od razu całą serię. Jeszcze tylko dwa powtórzenia. Zatrzymaj się. Wyciągnij dłonie spod pośladków i ostatnie ćwiczenie. Łączymy ruch nóg, miednicy i tułowia. Jeszcze siedem powtórzeń. Wytrzymaj. Jeszcze sześć.
Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. I ostatni. Zatrzymaj się. Opuść najpierw jedną nogę, później drugą. I znowu wyciągnij ramiona, wyciągnij nogi. Mam nadzieję, że już po tych dwóch seriach poczuliście, jak palą mięśnie brzucha. Wykonaj jeszcze co najmniej dwie takie serie i zobaczysz, że będzie to naprawdę bardzo fajny trening. Do zobaczenia w kolejnych treningach.